Nie boję się krwi, natomiast zdarzyło mi się zemdleć przy pobieraniu krwi. Nie wiem dlaczego tak się zdarzyło, ale to było dawno. Reakcja lekarzy była, wydaje mi się, książkowa. Obudziłam się leżąc. Prawdopodobnie to było tylko kilka sekund i pielęgniarki zmieniły moją pozycję. Potem dostałam czekoladę. Udało się pobrać tę krew, także nie było problemu, ale bardzo ciekawe było to, że ponieważ wtedy ja naprawdę byłam jakoś w szkole wtedy i czytałam Wichrowe Wzgórze. I ten moment, te kilka sekund, kiedy odpłynęłam podczas pobierania krwi, mój mózg stworzył jakąś alternatywną historię Wichrowych Wzgórz. <laughs> Jak się obudziłam na tej leżance, to miałam takie, ale gdzie jest Heathcliff? <laughs> I to był chyba jedyny raz w moim życiu, kiedy zemdlałam. I tak jak mówię, nie boję się, nawet chyba nie patrzyłam na to pobieranie, więc nie uważam, żebym była osobą jakoś niezwykle wrażliwą, także pod tym względem nadaje się do serialu <laughs> medycznego. Tylko jedno zemdlenie.